Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Otóż chcę was zabrać i pokazać wam Amerykę w Australii. Zobaczcie tam. Jestem pierwszy raz w tym sklepie tutaj. To się nazywa Costco. To nie jest w sumie sklep, to jest duży warehouse, czyli jak to się mówi, wielki magazyn z przeróżnymi i różnymi rzeczami. Amerykański sklep, który przyszedł do Australii parę lat temu, ale nie miałem jeszcze okazji zawitać do niego, dlatego że, wiecie, potrzeba specjalną kartę do tego, aby wejść do tego sklepu i dzisiaj akurat przyszłem i planuję wyrobić tą kartę. Mnie się wydaje, że otwierają go o godzinie dziesiątej. No i spróbuję wejść i <laughs> zobaczyć, co się dzieje w sklepie amerykańskim. Czyli Ameryka zawitała do Australii. Także zobaczcie, co się dzieje. Przynajmniej tyle jest dobrze, że pogoda jest fajna. Jest tak chłodnawo, przyjemnie. No nic, będziemy cierpliwie czekać.
I need to get a temporary card for today.
Uh, where I can uh, make the card?
Hello, where you going? The desk? Yeah, the desk going. Yeah.
I wanna make the card uh,
Yeah, the desk as well, sir. So not this line here, but over there.
at the desk?
The one facing the wall.
Over there. Okay, thank you.
No, okay.
Ok, czyli y, wyrobię dzisiaj kartę i mm, będę mógł tutaj y, przychodzić sobie i buszować. A jak wyrobię kartę, to pokażę wam, y, co się tutaj dzieje. Jak już wspomniałem, to jest amerykański styl sklepu. O, tutaj nawet i kawy można sobie coś zjeść. Super, no zobaczymy. A, tutaj są ceny, widzicie? Membership, cena. Także to jest takie cieka-, ciekawe, <laughs> że musisz mieć kartę, żeby sobie... Wow! Zobaczcie na te washing machine, na lodówki. No ciekawe, zobaczymy. Thank you. Thank you. To jest membership, wiecie? Membership. I to jest y, karta, które...
Is that return or is that return?
No, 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 no. No, no, that's just my...
Oh, okay.
<laughs> Okej, a więc y, witam was w Królestwie Ameryki w Australii. Y, ten sklep, wiecie co, jest y, opłacalny z tego względu, że tutaj masz możliwość kupowania rzeczy hurtem. Co to znaczy? To znaczy, że jak masz dużą rodzinę, że jak masz dużą rodzinę, to kupujecie po paręnaście rzeczy i dzielicie się. Także pod tym względem to jest y, moim zdaniem super. O, Christmas, różnego rodzaju, zobaczcie, grające maszyny. No, nie lubię sklepów, ale ten sklep jakoś mnie podjarał. Nie wiem dlaczego. <laughs> Dziwny człowiek jestem, co? Wiecie co, jedną rzecz, którą zauważyłem, że jest o wiele taniej, wiecie? Naprawdę jest o, o wiele taniej. Te rzeczy, które tutaj już widzę, są o wiele tańsze niż w normalnych sklepach. Zobaczcie, taka wielka lodówa do garażu. pięćset sześćdziesiąt dolarów dajmy na to. Ja zawsze podnoszę do góry yy, ceny. Także yy, oj, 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 to jest olbrzymi sklep.
Także emigrujesz do, do Australii i wpadasz w taki sklep i urządzasz sobie mieszkanie. A jeżeli macie przyjaciół, to dzielicie się z nimi i wychodzi to o wiele, wiele taniej. Wow.
A hundred percent. No, I can go in there. Can't buy any fancy stuff. No, nothing.
No, jeżeli jest duża rodzina, to rzeczywiście wiecie co? Yy, opłaca się. No widzicie, to jest Ameryka, to jest właśnie to, że to jest wszystko, wiecie, olbrzymie, duże. Amerykanie zawsze lubili duże rzeczy i dalej chyba lubią duże rzeczy. Także jeżeli macie się z kim podzielić, to ja nie widzę tutaj żadnego problemu. Zobaczcie, różnego rodzaju dywany i ceny rzeczywiście są, rzeczywiście są y, ceny tańsze. Jeżeli jesteście z ubraniami y, na pan, jak to się mówi, no to zobaczcie, <laughs> do wyboru, do koloru koszulki, spodenki i inne różne, przeróżne rzeczy, buty. No to jest sklep i od razu jakby powiedzieć magazyn sklepowy, z którego kupujesz sobie pewnego rodzaju rzeczy, dzielisz się z rodziną i wszyscy są zadowoleni. Proszę, Rocher, dwadzieścia, dwadzieścia trzy dolary, takie pudło, czekoladki.
Oj, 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 oj. Ludzie, ja mi się tutaj zgubił. Wiecie, jak nie lubię sklepów, Holender jasny, to się wpakowałem w takie coś. No ale jakoś to mnie tak yy, cieszy. <laughs> Nie wiem dlaczego, dziwny jestem. <laughs> No. Czyli kartę mam wyrobioną, wiecie. Będę chyba tutaj zaglądał częściej, dlatego że widzę, że jest opłacalne chyba tutaj kupowanie, dlatego że no mam przecież bądź co bądź członków rodziny, z którymi można się dzielić różnymi rzeczami. Także chyba będzie korzyść z tego. Że moim zdaniem będzie korzyść z tego membership, jak to się mówi, z tego należenia do tego sklepu. Zobaczcie tutaj. Różnego rodzaju materace do pływania, łodzie, sportowe rzeczy, różnego rodzaju lornetki, buty, skarpetki, rowery. No, Ameryka. O.
No, no, I found first. That's why we got those.
Widziałem na samym początku y, różnego rodzaju kontakty, przedłużacze i te inne rzeczy tutaj do y, różnego rodzaju światła do domu, widzicie. To są małe takie kulery, wiecie, że na przykład y, wrzucasz y, trochę lodu, wstawiasz jakieś picia i trzyma ci zimno. Fajne. Proszę, szafki na buty, żeby ładnie wyglądało. O, elegancko, super. <laughs> Mięsne królestwo, moi drodzy. Pronsy, chleby,
They have a trolley, right?
krosągi, tutaj owoce. No, jestem jak czereśnie, borówki, truskawki. Wszystko olbrzymich rozmiarów, wiecie, wielkie pudła. Kompresory różnego rodzaju, dmuchawy różnego rodzaju, wiertarki, wiertareczki, narzędzia i tak dalej. No, do wyboru, do koloru. Co ja z reguły w sklepach to jestem tak zgubiony. No ale podjąłem decyzję, postanowiłem, żeby zrobić tą kartę, żeby można było tutaj wchodzić i kupować, dlatego że yy, wiecie co, opłaca się, dlatego że yy, ceny są dość yy, przystępne. Nie wszystkiego rodzaju marki można tutaj zobaczyć.
To będzie chyba nasz następny zakup. Coś do robienia kawki, ale to już jeżeli będziemy mieli możliwość wprowadzenia się do naszego nowego budownictwa, to postanowiliśmy sobie kupić taką maszynę. Moi drodzy, przetrwałem, wiecie, ten sklep. Mówiłem, że z reguły nie lubię sklepów, no ale y, dlatego, że życie staje się coraz droższe, wiecie, to mnie się wydaje, że y, rozsądkiem, zdrowym rozsądkiem byłoby to, żeby właśnie korzystać tutaj z tego rodzaju y, sklepu, dlatego że y, kupujesz hurtownię i jest to opłacalne. Także no tak wygląda tutaj ten właśnie amerykański sklep, który przyszedł do Australii około, nie wiem, osiem dziewięć lat temu. Także pokrótce widzieliście, co i jak wygląda. Także trzymajcie się na razie i do zobaczenia <laughs> już może w innych atmosferach. Na razie, trzymajcie się, bye, bye.